Enjoy the sound and stand your ground forever.
Bo się zdarzyło, że jest taka cisza, jak schodzę na nasz uroczysty apel. Bardzo mnie to cieszy, że w końcu, chociaż w dzisiejszym dniu, takim troszeczkę, prawda, na poziomie bardzo ładnie. Witam grono pedagogiczne, pracowników naszych obsługowych, naszych rodziców, reprezentantów Rady Rodziców. W imieniu wszystkich rodziców panią Hankę Świtalską i panią Basię Górkę. I myślę, że zaczniemy od części artystycznej. Oddaję głos teraz młodzieży. Proszę.
Praca nauczycielów
Jeszcze raz. Praca nauczycieli.
Praca nauczycieli, trzeba przyznać, jest niezwykle trudna. Niejednokrotnie spędza im sen z powiek i przyprawia o zawał serca, do czego także przyczyniają się nasze niezbyt chwalebne uczynki i brak chęci do nauki. Skruszeni, prosimy o wyrozumiałość, bo i uczniom nie jest być łatwo.
Dla ludzi z poczuciem humoru ten program jest bezpłatny. Ci, którzy go nie mają, niech natychmiast wpłacą do sekretariatu po pięć złotych w zaznaczeniu, że to na konto szkoły, a nie na ksero. W budżecie szkoły liczy się każdy grosz, ale mamy nadzieję, że minister edukacji zreformował również nastroje nauczycielskie. Nie tylko my, nie tylko my, uczniowie, przechodzimy szkołę życia.
Pierwszego września wielkie nieba, plany pracy oddać trzeba. Tu zajęcia dydaktyczne, innowacje dynamiczne, a tu program mam autorski, obszerny i nowatorski. Ścieżki międzyprzedmiotowe też już muszą być gotowe. Czytelnicza i medialna edukacja regionalna. Trzeba dzieci przysposobić, co w dorosłym życiu robić. Wszak w gimnazjum się wymaga, żeby uczeń się wykazał swoją wiedzą, doświadczeniem, czytał tekst ze zrozumieniem.
Ja już siły nie mam wcale, szóstą klasę mam w przydziale i od lipca myślę o tym, jak uporać się z robotą. Egzaminy muszę zdać, nie rozliczy szkolne brać. Choć łapała mnie zadyszka, cieszyć będzie ta podwyżka. Niestety, z tego dochodu nie kupię samochodu, ale starczy do pierwszego. Długi spłacę mym kolegom, kontraktowi i stażyści, dla was czartem też się ziści.
Awans ci da. Niezliczone papiery, drogie kariery, bo awans ci da. Błyski flesze, kamery, fotki, foldery i awans ci da. Sławę na całym świecie, pewnie już wiecie, że awans ci da. Awans ci da. Awans ci da. Cały portfel denarów, koniec koszmarów, bo awans ci da. Niezliczone tantiemy, wszyscy to wiemy, że awans ci da. Życie i dolce vita w progie zawita, bo awans ci da. Awans ci da. Awans ci da. Pyszne frutti di mare, nową gitarę, bo awans ci da. Jeszcze uśmiech radosny, ciągły czas wiosny, bo awans ci da. Bo i spokój na duszy, łzy twe wysuszy, bo awans ci da. Awans ci da. Awans na pewno ci da wspaniałe momenty szczęścia co dnia. Szczęścia, co wiecznie trwa, twój awans ci da. Awans na pewno ci da wspaniałe momenty szczęścia co dnia. Szczęścia, co wiecznie trwa, twój awans ci da.
Ta twarz znajoma w koszmarach wciąż mi się śni. Jest ona po prostu straszna. Ach, to moja własna. Gdzie się podziała ta dziewczyna z buzią słodką jak malina? Gdzie uleciał cały zapał? Chyba go minister złapał. Nie wybiorę się z klasą do lasu, bo na to nie mam czasu. Muszę stemplować papiery i analizować sfery.
Zaświadczenie. Zaświadcza się, że pani Marta Król była z klasą czwartą na wycieczce w lesie. Leśniczy nam gratuluje.
Drogie panie, skończmy już to narzekanie. Czy nie mamy czym się chwalić? Trzeba głową w mur ten walić?
No, kochane, czy wy wiecie? Stronę mamy w internecie. Szkoła nasza, szkoła z klasą, szczyci się w niej własną pracą. W niej programy, referaty, scenariusz na święto taty, konspekty i sprawozdania, przepisy na smaczne dania.
Nie będziemy tu biadować, trzeba szkołę wypromować. Zaraz będzie rwetes wielki, przyszło pismo z ministerki. Nowy konkurs się pojawił i na nogi nas postawił. Trzy kolory, duża rzecz, więc z lenistwem precz. Zakaszemy rękawy i wejdziemy w sedno sprawy. Lecz czy starczy nam jeszcze siły, panie ministrze miły?
Piszę tekst, na niebie słońce, z masz i jest gorąco. Klasie cicho jest, bo nikt nie ma pojęcia. Piszę tekst, a to niełatwe, ale ty, ty umiesz zawsze z paru ściąg wyczytać wszystko, to co tylko zechcesz. Jak ty zdasz, kochanie, jak ty zdasz? Powiedz mi, czy na liście cię zobaczę? O, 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 jak ty zdasz? Kochanie, jak ty zdasz? Powiedz mi, by nie martwić się na zapas. O, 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 jak ty zdasz? Kochanie, jak ty zdasz? Życzę ci, aby po wszystkim było już.
Namnożyło się bez liku w szkołach nowych podręczników. Kiedyś jeden elementarz do nauki nas zachęcał. Ala miała kota, kot uwielbiał Alę. Ala szła do szkoły z Olą, pieskiem Asem oraz Tolą. Dziś już nie wiem, czego szukać, może dobra będzie juka. Rożak, Gwo, Nowa era. Do nas tutaj też dociera. Trudny wybór, moje drogie, przyszły na nas czasy srogie. Elementarz znowu śni się. Szkoda, że go nie ma dzisiaj.
A ja skończę to wiadanie, kiedy oddam sprawozdanie. Staż zaczęty, czas upływa, a ja jestem ledwo żywa. Przede mną papierów stos, tu waży się mój los. Czy komisja sroga nie uzna mnie za wroga? W przepisach ciągle siedzę i nad tuteczką się wiedzę.
Kursy, rady i szkolenia zmieniają mój punkt widzenia, a w soboty już od świtu zaglądam wciąż do zeszytu, bo na studiach jestem znów. Uf, awans zrobię, żebym skisła, to sprawa jest oczywista.
A teraz sprawdźmy, jakimi jesteśmy grzybami, oj, przepraszam, uczniami.
Co tam trzymasz pod pachą?
To atlas.
Jaki atlas?
Atlas uczniów.
Co ty pleciesz? Jaki atlas uczniów? Chyba się dzisiaj nie wyspałaś.
Posłuchaj no, uczniowie są jak grzyby. Ja poklasyfikowałam naszą klasę tak jak w atlasie grzybów. Tylko popatrz. Opis- odpisywacz zaciekły. Można się na niego natknąć przed lekcjami lub na przerwach. Jest to typ wyjątkowo przebiegły, sprytny, ale też ostro zwalczany przez nauczycieli. Należy więc do gatunków zagrożonych.
Męczennik lekcyjny. Typ najbardziej rozpowszechniony w klasach starszych. Łatwo go rozpoznać po znudzonej minie. Taki ni nie, nigdy nie cieszy się z tego, że jest na lekcji. Wręcz przeciwnie, każda lekcja to pasmo udręk.
Maruda lekcyjna. Gatunek bliski męczennikowi. Subtelna różnica między nimi polega na tym, że maruda potrafi zadręczyć nauczyciela ciągłym marudzeniem.
O nie, znowu te lekcje. Już nie wytrzymam. Po co wymyślili tę szkołę? Chyba po to, żeby zamęcać biednych uczniów. A po co te klasówki? Nie chce mi się uczyć. Po co się w ogóle uczyć?
Obgryzacz zaciekły. Typ bardzo pospolity. Znamy wiele jego podgatunków. Klasyfikowany w zależności od tego, co obgryza. Taki, gdy zje już śniadanie, zaczyna obgryzać byle co. Kredkę, długopis, ołówek. Obgryzie wszystko.
Bujak pospolity. Łatwo go rozpoznać po charakterystycznym sposobie siedzenia, polegającym na utrzymywaniu równowagi jedynie na dwóch nogach krzesła. Ujawnia się tu tęsknota za kołysaniem mamusi. No proszę, a to znowu bujak.
Przemądrza- przemądrzalec odpychający. Nauczyciele, strzeżcie się takiego typa. Taki wie, wie zawsze najlepiej. Pozjadałby wszystkie rozumy i rozumki. Jego najważniejszym celem jest udowodnienie nauczycielowi błędu. Jest niezwykle odpychający. Brrr, podo- podobny do pracusia, ale podstępny. Szuka w encyklopedii jakichś szczególików, a potem zadaje nauczycielowi podchwyt- podchwytliwe pytania.
Prześmieszacz hanebny. Za to ten gatunek do rzadkości nie należy. Ślady jego pobytu zawsze są widoczne. A to jakiś papierek niewinnie upuszczony na ziemię, a to kopnięta w kąt butelka po soczku, a to jakiś ogryzek zostawiony pod ławką celem jej użyźnienia. Typ szczególnie znienawidzony przez panie wośne.
Przychrzast samoprzylepny. Lubiany przez nauczycieli, do czasu, zaś szykanowany przez uczniów z powodu swojej niepohamowanej skłonności do podlizywania się osobom wysoko postawionym. Mam na myśli oczywiście szanownych nauczycieli. Określenie samoprzylepny wzięło się stąd, że naprawdę nosił takiego pozór. O proszę, nawet mnie się zaczął czepiać. Odejdź, przylepo!
Obibok obleśny. Ten typ to po pierwsze nieuk, po drugie obibok, po trzecie obleśny. Można powiedzieć podgatunek.
Unikat trafiony. Cały czas stara się unikać wzroku nauczyciela, patrząc w dal albo chowając się za plecami innych. Nauczyciel musi się bardzo starać, aby w końcu go trafić i wywołać do tablicy.
Strachlak nauczycielski. Uczeń, który boi się wszystkich nauczycieli, nawet takich, którzy muchy by nie skrzywdzili, a co dopiero takiego strachlaka. Jest to ponadto typ wymagający, bo iluż nauczycieli spędziło bezsenne noce na analizowaniu takiego przypadku.
Wredniak rzadki. O, na takiego się natknąć to jest pech. Proszę sobie wyobrazić ucznia, który nie kłania się nauczycielom. To właśnie wredniak. Na szczęście rzadki. Gdy takiego spotkacie, bądźcie pewni. Będzie wiedział, będzie udawał, że się nie znacie.
Żarłacz śniadaniowy. Gatunek, który sam przyczynia się do samounicestwienia. Żyje w ciągłym stresie, gdyż boi się, że zostanie przyłapany przez nauczyciela, kiedy po kryjomu zajada śniadanie albo inną przekąskę w czasie lekcji. Skończy z wrzodami żołądka.
Gumożuj wykrętny. Nieustannie żuje gumę, wykręcając przy tym buzię we wszystkie strony.
Pracuś szlachetny. Proszę Państwa, oto ulubiony typ w szkole. Proszę spojrzeć na jego nieskazitelny wygląd, nienaganny strój, gładko zaczesane włosy, wreszcie wyprostowaną sylwetkę i wzorową postawę uczniowską. Nie muszę chyba dodawać, że typ ten objęty jest całkowitą ochroną, a jego uszkodzenie podlega surowej karze. Czy myślicie, że to już koniec atlasu grzybów? Przepraszam, uczniów? Na pewno nie. Niektóre typy nie doczekały się jeszcze naukowego omówienia. Wystarczy wspomnieć chociażby o upiorku nauczycielskim, zrywaczu przeciągłym, kleksie utrapionej, kotku dwulicowym i tak dalej. Ale to już osobny temat na całą encyklopedię typów uczniowskich. Ja sama nadal będę prowadziła badania, a ich rezultaty poznacie niebawem, może w przyszłym roku.